I tak już, tak i znowu tak też filozoficznie, nawet jeżeli oglądają to ci, którzy zupełnie się ze mną nie zgadzają, są po drugiej stronie e, właśnie barykady. Słuchajcie, no, na, na koniec dnia stoi tam taki Nergal i, i to ty, jeżeli wy, jeżeli to, co ja mówię, to, co staram się przekazać i tak dalej, jeżeli to w ogóle nie otworzy wam głowy, tylko wy się jeszcze bardziej zacietrzewicie, a w tym jesteście świetni, jeszcze bardziej będziecie tego Jezuska za te kurwa tam. To znaczy, że wasza wiara będzie silniejsza. Czyli znowu paradoks, kurwa. Dzięki mnie, ale ja jestem żuczkiem, nie?
Mhm.
Dziękujcie diabłu. Wasza wiara jest silniejsza. Więc znowu catch twenty-two. Dlaczego chcecie, kurwa, go wykastrować? To pytanie zresztą bardzo mądre. Na dzień dobry mistrza Małgorzaty rzucił e, diabeł e, e, wiesz, swojemu adwersarzowi. No, ty chcesz, widzisz te drzewa? No tak. I one rzucają cień. Widzisz, debilu, ty chcesz, kurwa, wyciąć wszystkie drzewa, żeby nie rzucały cienia. I wy chcecie, żeby te cienie zniknęły ze świata. Co jeszcze, kurwa, wytnie? Może noc w ogóle wytnijmy, kurwa. Nie będzie nocy. Nie będzie nocy. Tak. Wszystko, kurwa, wszystko rzuca cień. Nie unikniecie tego. Ten dualizm, bo to jest dualizm po prostu. Cały świat jest tak skonstruowany właśnie na tym, na noc, no, na, na tych przeciwnościach. To jest natura. Wy, i wy chcecie wynaturzyć świat tą swoją prymitywną po prostu e, filozofią. Nie da się po prostu. Możecie zniewolić część tego świata, podobnie jak wy sami jesteście zniewoleni i tak dalej, ale ta myśląca, wiesz, łaknąca, nie wiem, yy, wolności yy, część yy, ludzi nie nabierze się na to i na szczęście, się, na szczęście efekt jest taki, że na przykład w Polsce, i to są statystyki, więc kurwa nie jest, nie mówię teraz tego, wiesz, nie, są, nie jest to wiedza z kosmosu, ta sekularyzacja postępuje w tempie w szybszym. Jest coraz więcej ludzi się odwraca od Kościoła. Coraz więcej ludzi neguje po prostu te treści. I, i to jest zdrowe, i to jest dobre, i to jest mądre, bo, bo, bo to jest skostniała um, po prostu instytucja, która, która nie wnosi nic dobrego moim zdaniem.
Powiem, to jest mój program. Ja to, ja chcę to robić. Jeżeli pan się tego obawia, to ja panu muszę powiedzieć, to słuszna jest to obawa. Ja jestem ateistą. W związku z tym uznaję, że to człowiek tworzył bogów, a nie bogowie człowieka. Jeżeli ja się nie zgadzam z ideami chrześcijańskimi, głównie ze względu na to, że wartości moralne są zbyt Słabo, jakby to powiedzieć, są niewystarczające do ujawnienia mnie chociażby, takim jakim ja jestem, chciałbym być. Są, nie chciałbym się obarczać piętnem winy, bo albowiem uznaję, że chrześcijaństwo piętno winy zarezerwowała dla wszelkich działań człowieka. W związku z tym, stając się satanistą, niejako przyjmuję pewne wezwanie. Krytyka to nie tylko rzecz, która godna zainteresowania przez satanistę. Krytyka chrześcijaństwa. To nie główna idea programu. Istotą jest uszanowanie tych wartości, które nie uszanowało chrześcijaństwo.
If you take Christianity, for instance, the, the foremost symbol is a, is a suffering, bleeding, dying Jew nailed to a cross. It's just worship of death, and uh, life on earth is, is a, a sinful, bad life, and everything that matters is paradise, some fictional Asian paradise. You know, it's, and when people have some fictional Asian paradise as the ideal, how, how can we ever expect them to care about Mother Earth? How can we ex- expect them to care about the coming generations or life on Mother Earth? Why would they care? They're going to heaven, they think, you know.
Ja bym, gdyby nie ta prymitywna, bo ona jest prymitywna, katolicka retoryka, która narzuca właśnie taki, a nie inny styl życia, ja nie musiałbym na sztandar, wiesz, brać diabła i szatana. Ja bym nie siedział na czarno tutaj, czyli od piętnastego roku życia po prostu w żałobie. Dlaczego w żałobie? Po prostu zamordowałem Boga w wieku nastu lat i po prostu go, i zarzynam mu gardło codziennie. Bo jest fantazmatem, bo jest, bo jest bzdurą, bo jest iluzją, bo jest głupotą. <clears throat> I, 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 i uważam, że po prostu no, ludzie, którzy podążają za tą, za tą wydmuszką, no nie są najbystrzejsi po prostu.
Wszystkie książki o diable zostały napisane przez ludzi przeciwników satanizmu, a ludzi Kościoła. Jeżeli w tych książkach można wyczytać, że najlepiej stać się satanistą, gdy utoczy się troszkę krwi z ciała dzieci, w związku z tym ci młodzi ludzie współcześnie, chcący stać się satanistami, rozumią satanizm jako utuczenie krwi. Nie ma takiej idei satanistycznej.